PKP.
Pięknie, kretyni. Pięknie. A coś pan tak zagląda, tak?
Ale ładnie, nie? Tak, tak, bo tak chciałem, żeby tak poetycko było.
To takie, że takie zaglądanie to jest poetycko?
No tak myślałem, to pan się zawsze czepia. Pan naprawdę jest wredny jak...
No bo powiedz pan normalnie.
Pan jest tak wredny jak Platforma Obłudy, proszę pana.
Jak? A co pan ma do Platformy Obłudy?
Platforma Obłudy.
Od początku byli obłudni.
Tak, ale ona się zwała kiedyś obywatelską, wie pan.
Tak?
Tak, no jest tak.
Patrz pan, to ja już zapomniałem.
No, to wie pan, widział pan te wszystkie wybory, jak to tak miało być demokratycznie, jak to wszystko miało być takie prawdziwe, że tu chodzi o to, że pokazać, że ta partia jest taką partią XXI wieku, nowoczesna, to się rżną, gryzą się jak psy.
Widziałem, proszę pana, widziałem. Oczywiście. No tak, w poszczególnych okręgach.
Okazało się, że wystarczy odsunąć jednego czy drugiego kmiota od koryta, dalej przesunąć, to od razu
Tak, żeby już nie miał wpływu na nic.
nagle się okazuje, że jakieś taśmy wychodzą, że załatwiają sobie pracę. A wie pan, się żygać chce, jak słyszę tych polityków, oni tak siedzą wyprostowani, to z krawatem albo tak trzymają ręce, tak jakiś dureń ich nauczył takie od zachowań, że mowa ciała, więc on siedzi tak sztywny, pan mówi ciałem, no to on mówi, oczywiście na takie zachowanie, jak mieliśmy do czynienia tam na Górnym czy Dolnym Śląsku, gdzie to było?
I co mówią? Mówi ciałem. A co mówi?
Na Dolnym Śląsku.
Na dolnym.
Oczywiście na takie zachowanie nie ma przyzwolenia. Nie ma zgody.
Proszę pana, jak ja słyszę, że nie ma przyzwolenia, nie ma zgody, to już wiem, że jest gnój.
<laughs> No tak, no,
Już wiem, że jest gnój, że coś się dzieje takiego.
że tam dopiero, tam jest dopiero przyzwolenie, to
A mnie, proszę pana, najbardziej śmieszy w tym wszystkim, że ci politycy, którzy tak siedzą i mówią, że nie ma przyzwolenia, to mówią to ci, którzy dokładnie to samo robili i robią przez cały czas.
nie ma przyzwolenia, nie ma zgody. Oczywiście, no to wie pan, bo to najlepiej rzucić światło na kolegę.
Ależ oczywiście.
To tak jak w burdelu kłócą się dziwki i mówią, że ale ty jesteś niecnotliwa.
Tak?
Dziwka do dziwki mówi, ty jesteś niecnotliwa.
Tak mówią do siebie? No tak, i politycy tak samo mówią.
I oni tam...
U was też jest korupcja polityczna.
Albo brudas do brudasa, ale ty jesteś bardziej brudny, ale ty bardziej śmierdzący jesteś. To wie pan.
No tak, proszę pana.
To są te nasze autorytety.
Kocham, kocham po prostu i PO się teraz umazało w te stołeczki, w to wszystko.
I tak się otrzepuje.
A pan zobaczy, mnie najbardziej bawiło to, że te wszystkie partie, między innymi PO, najbardziej krytykowali zawsze na przykład PSL, że PSL załatwia swoim ludziom nepotyzm, rodzinom i tak dalej.
Autorytety moralne. Nepotyzm, kolesiostwo.
Proszę pana, PSL nigdy tego nie ukrywał. Pawlak wręcz mówił, że trzeba dbać o rodzinę, ale PSL załatwia te fuchy na poziomie gmin, proszę pana, Góra powiatów.
Kocham Pawlaka. I on dbał. Czyli taki dżemik bierze, nie konfiturki.
Drzemi, a konfitury, czyli spółki Skarbu Państwa. No to w tym momencie.
Ale nawet ja kocham PSL, bo on nawet się nie przejmował tym, że ludzie ochrzcili, że PSL to są posady swoim ludziom, ponieważ no, rodzina jest rodzina, prawda?
No jasne. Rodzina jest najważniejsza.
Sami swoi. Ale ci obłudnicy z Platformy nie ma zgody i przyzwolenia.
Nie ma przyzwolenia.
Się okazuje, że 700 czy 1000 gdzieś tam stanowisk w spółkach różnych jakichś tam, gdzie są prawdziwe konfitury, no to są właśnie kolesie, to są właśnie znajomi.
Jest wszystko. W spółkach Skarbu Państwa, tych największych. Tak, także my postulujemy, żeby PO jednak urealniło swoją nazwę i przestało już głupkować z tą obywatelską.
To tak, zmieńcie już oficjalnie na Platformę Obłudy, to przynajmniej będzie uczciwe
I będzie wiadomo, że piwo?
a że piwo, okej.
Okej.